Zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj,
Jestem na samochodzie.
żeby zamanifestować naszą dumę z bycia niepodległymi, z faktu bycia niepodległymi Polakami. Chcemy dzisiaj powiedzieć, że niepodległość jest wartością, że niepodległe państwo polskie jest nam wszystkim potrzebne. Nie tylko je kochamy, ale też je szanujemy i chcemy je zachować. Powtarzamy, że niepodległość nie na sprzedaż.
Nie na sprzedaż!
Niepodległość nie na sprzedaż! Niepodległość nie na sprzedaż! Zgromadzimy się również tutaj pod starym, starym hasłem, które przyświecało naszym ojcom, przyświecało naszym dziadom. Odwieczne polskie hasło: Bóg, honor i ojczyzna. I dzisiaj chcemy je właśnie te wartości zamanifestować.
I ojczyzna! Bóg, honor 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 i ojczyzna!